W tym krótkim materiale chciałbym się podzielić z Tobą bardzo ważną informacją, a zwłaszcza ten materiał kieruję dla osób posiadających lokale usługowe, mieszkania, domy. Dlaczego? Dlatego, że wczoraj odebrałem kilka decyzji podatkowych z mojego podwórka, czyli z Białegostoku. No i Rada Miasta Białystok zdecydowała o maksymalnym progu podatku od nieruchomości, bo wiadomo, minister finansów narzuca pewne widełki. Można tam podnieść załóżmy 5, 10%, 15%, ale Rada Miasta Białystok, bo takie sobie wybraliście ludzi, zdecydowała, że maksymalny próg 33 zł 10 groszy na lokale, budynki, w których są prowadzone działalności gospodarcze, na mieszkania złoty 15. Na przestrzeni ostatnich 2 lat to jest prawie 30%. To jest niedorzeczne, to jest niewspółmierne z generowanymi przychodami przez małe firmy, bo to głównie jest cios w małe firmy i dosadnie pokazuje to, że Rada Miasta na czele z prezydentem ma gdzieś podatników, małych przedsiębiorców, liczy się kasa do budżetu miasta, a tak naprawdę mało co robią w naszym regionie, bo jakiegoś wielkiego biznesu tutaj nie widzę. Jest odpływ również młodych ludzi z potencjałem do innych miast. Pogratulować Wam wybierania tego typu osób, które nigdy nie miały styczności z prowadzeniem firmy, nie wiedzą, co to jest, można powiedzieć, ciężka praca, 7 dni w tygodniu, po kilkanaście godzin dziennie. Nie, najlepiej to jeździć służbowym samochodzikiem, dostać kartę miejską, za nic nie płacić, przyjść sobie na głosowanie kilka razy tam w tygodniu, czy może w miesiącu i pieniądze się zgadzają. Co nas to interesuje, jak tam sobie radzą nasi przedsiębiorcy. Takich sytuacji jest masa. Jestem ciekawy, jak wygląda sytuacja w innych miastach. Jeśli jesteś właścicielem tego typu lokali, daj znać, czy również u Was zdecydowały się rady miasta czy samorządy o podnoszeniu, można powiedzieć, maksymalnego progu podatku od nieruchomości. Ja tylko zaznaczam jedną rzecz. Będę o tym mówił coraz więcej. Tak samo jeśli chodzi o podatek z tytułu przychodu z giełdy, to tak się jest niedorzeczne. Inwestujesz swoje ciężko zarobione pieniądze, ponosisz ryzyko i jeszcze kradną ci prawie, załóżmy, tam 19% jest równo podatek Belki z tytułu przychodu z giełdy. To jest tragedia. W kwietniu są wybory samorządowe. Naprawdę pomyślcie, na kogo głosujecie i nie głosujcie na nieudaczników, karierowiczy i tak dalej, bo znowu popełnicie ten sam błąd, bo co się okazuje, że samorządy też prowadzą swoją wewnętrzną politykę i cisną nas wszystkich do dołu. I ile czasu my możemy pozwalać sobie na zaciskanie pasa? Przecież w końcu to się robi nieopłacalne i tak już nadrabiamy ciężko, można powiedzieć, pracą i cięciem kosztów. Czy to na pracowników, czy to można powiedzieć na warunki pracy. Nie możemy sobie pozwolić na większe tam premie i tak dalej.
Naprawdę, pomyślmy trochę i tak jak zaczęli protestować rolnicy, zróbmy i my w tym coś kierunku, bo ich nie interesuje, czy ty wynajmujesz lokal, czy można powiedzieć prowadzić działalność. Ja się odwołałem na przykład w tamtym roku i <laughs> oni się tym, można powiedzieć, wysłali mi do tego jakąś tam odpowiedź, ich to nie interesuje. Minister tak zażądał, oni się dostosowują, ustalili maksymalny próg podatku. Dziękuję, do widzenia. Płać albo płacz. Tak to wygląda. Trzymajcie się, cześć.